Co dzieje się w momencie, kiedy nie jesteś skontaktowana ze sobą, kiedy nie czujesz swojego ciała, kiedy nie słuchasz swojego ciała, kiedy jesteś oddalona od tego, o czym ci to ciało opowiada. I dotknę dzisiaj strefy bardzo intymnej, ale też bardzo ważnej, a mianowicie naszej seksualności. Ciało cały czas z nami się kontaktuje, ono do nas gada, mówi, co jest w porządku, co nie jest w porządku. I teraz tak, jeżeli nie czujesz przyjemności ze zbliżenia z partnerem, jeżeli jest to dla ciebie bolesne, jeżeli twoje ciało się napina, jeżeli później to odchorowujesz, jeżeli pojawiają się jakieś zmiany w twoich obszarach intymnych, to jest to bardzo, bardzo, bardzo konkretna informacja. A mianowicie albo to jest nie ten partner, czyli twoje ciało czuje się zagrożone przy tym mężczyźnie, albo przeżyłaś jakieś trudne doświadczenie w przeszłości, które spowodowało, że zbliżenie z mężczyzną retraumatyzuje, czyli przypomina ci to, co wydarzyło się w przeszłości. Twoim zadaniem jest zatrzymać się przy sobie, wsłuchać się w to, o czym ciało opowiada i podążyć za nim. Podążyć w taki sposób, żeby doprowadziło to do poprawy Twojego funkcjonowania, życia, jakości doświadczania itd., itd. To jest niezwykle istotne. Bez wysłuchania tych informacji będziesz tkwiła w miejscu, które mogą wpływać na Ciebie destrukcyjnie.